Śniegu nie ma, mrozu nie ma, klimatu świąt, jak widzicie, dookoła też za bardzo nie ma. Z moim gardłem nie najlepiej. No ale dość tego marudzenia. Zacznijmy ostatni odcinek w tym roku. Czas podsumować ten rok. Nie łapujcie od razu w dół. Jest to odcinek bardzo na spontanie, ale chciałbym po prostu podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami i spostrzeżeniami a propos YouTube'a, Instagrama, swojej działalności w sieci, nie tylko, co mnie zaskoczyło ogólnie w tym roku. Także zaczynajmy. W tym roku u mnie, jeśli chodzi o media społecznościowe, naprawdę bardzo dużo się wydarzyło. Dużo takich y, miłych momentów, które mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły. Udało się osiągnąć chyba największy cel, jaki miałem y, na Instagramie, czyli udało się zebrać Was już tam ponad dziesięć tysięcy, tak naprawdę zaraz będzie jedenaście. I za to chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować. <clears throat> Widzicie, z moim gardłem nie jest najlepiej. Bardzo chciałbym Wam za to serdecznie podziękować, bo ogromna dawka motywacji to jest dla mnie. Naprawdę mam po co to wrzucać i dla kogo. Oczywiście wrzucam to też dla siebie, bo chcę się tym pochwalić, ale jeśli dostaję pozytywny odzew od Was, czy czasem nawet negatywny, powiedzcie mi, co jest źle, e, super, bo mogę wyciągnąć z tego wniosek i następnym razem zrobić to lepiej, zwrócić uwagę na to, na ten błąd, który popełniłem. Na YouTubie. Na YouTubie jest Was już prawie tysiąc pięćset. W tym roku przekroczyliśmy tysiąc. E, nie spodziewałem się takiej liczby nigdy. Wiadomo, jak się popatrzy na różne kanały, to możecie popatrzeć z perspektywy dużego kanału i powiedzieć, że co to jest tysiąc, jak niektórzy mają po milion, po trzy miliony. Mm, mi akurat nie o to w tym chodzi. Chodzi mi o to, że YouTube po prostu to było coś założone for fun, dla przyjemności, po to, bo chciałem pokazać, podzielić się z wami swoją pasją, tym, co mnie nakręca każdego dnia do tego działania i chciałbym dzielić się tą pasją i zarażać was jak najbardziej się da. Natomiast kilka takich moich spostrzeżeń tegorocznych i z YouTube'a, i z Instagrama. Dwa najważniejsze. Jeśli chodzi o Instagrama, polecam prowadzić media społecznościowe, lifestyle'owe.
Mimo że pokazuję to jako fotograf, z perspektywy fotografa, fotografuję tam różne rzeczy, ale też mieszam to z lifestylem. Nie zajmuję się tam też stricte fotografią krajobrazową, którą bardzo lubię, ale dużo podróży się pojawia. I teraz yy, w tym roku byłem miło, miło zaskoczony, wyciągnąłem z tego wniosek, zaraz Wam powiem jaki wniosek, który dał mi bardzo do myślenia, ponieważ dostałem wiadomość na Instagramie. Ci, co mnie śledzą, to wiecie, że na Instastory zawsze pokazuję jakieś zlecenia. Ja bardzo dużo relacji fotografuję, uwielbiam robić reportaże, czy to ślubne, czy z imprez, z osiemnastek, wieczory panieńskie. Bardzo lubię uwieczniać zabawę ludzi. I dostałem zapytanie od dziewczyny, czy ja fotografuję osiemnastki. No, na moim profilu jako tako na wallu tych rzeczy nie ma. Ja tam nie pokazuję takich rzeczy, bo od tego jest inny profil komercyjny. Odpisałem, że tak, jasne, fotografuję jak najbardziej, że termin mam wolny, wszystko było super i dziewczyna napisała do mnie, że to ona mnie chce. No ja tak pomyślałem sobie, że skoro ona nie wie, czy ja fotografuję, to znaczy, że nie widziała moich zdjęć. Napisałem do niej, czy okej, mówię, wszystko spoko, ale ja lubię też, żeby klient wiedział, co, co dostanie, czego oczekuje, a co dostanie i czy to się zgrywa, bo jak nie, to nie ma sensu taka współpraca. A ona napisała, że ona nie widziała moich zdjęć. No ja sobie tak pomyślałem, no to fajnie. Chcesz ode mnie zdjęcia, ale nie wiesz tak naprawdę, co robię, bo fotografia instagramowa, a fotografia eventowa to są u mnie dwie różne rzeczy. No i wysłałem jej oczywiście portfolio, obejrzała, napisała, że super i tak, że chce bardzo. I wniosek z tego, jaki wyciągnąłem i też później jak rozmawiałem e, z ludźmi i z Martyną, dużo osób zaczyna patrzeć na, na osobowość i mam wrażenie, że przychodzi taki moment, kiedy część osób, wybierając fotografa czy kogoś do współpracy, wiadomo, patrzy na jakość, ale też patrzy na osobowość i jak z kimś współpracuje. Także stąd moim zdaniem teraz wiem, że warto pokazywać to, czym się zajmuję, co robię, jak jestem na co dzień, bo, bo chyba to spowodowało, że pojawił się pierwszy klient z tej, z tej puli, że tak powiem. I później było już ich coraz więcej. Także nie tylko, nie tylko portfolio, ale też wydaje mi się, że osobowość robi, yy, robi swoje. Osobowością możemy do kogoś po prostu trafić i go przekonać, żeby skorzystał z waszych usług. Ja nie mówię czy tylko fotograficznych, ja mówię ogólnie. Ja się zajmuję fotografią, ale może się dotyczyć w przeróżnych branżach tak naprawdę. A druga rzecz, drugie moje spostrzeżenie dotyczące YouTube'a. Jak wiecie, ja filmami nigdy się nie zajmowałem. YouTube'a, którego wystartowałem chyba dwa lata temu, był to po prostu kanał, który sobie wymyśliłem, że chcę pokazywać tą swoją pasję, dzielić się nią i, i tyle. Nie wiązałem z tym żadnych wielkich liczb, ani tego, że będę miał jakieś współpracę z markami, nie wiadomo co. Po prostu zrobiłem to for fun w przypływie e, emocji. To był tak silny przypływ emocji, że jak obejrzycie pierwszy odcinek, To dramat jakiś. Ale wtedy nie byłem tego świadom, że aż tak mi źle idzie. <laughs> Po prostu przypływ emocji wrzuciłem to. E, co się okazało? W tym roku zrealizowałem swoje pierwsze filmy komercyjne na podstawie mojego YouTube'a. Na podstawie YouTube'a, w trakcie którego prowadzenia tak naprawdę nauczyłem się, bo jak zobaczycie, to i te filmy się zmieniają, i montaż, i jakość, i cały czas się rozwijam, ten sprzęt gdzieś się zmienił. I stało się to, że zaczęły do mnie pisać osoby za pośrednictwem YouTube'a o wykonanie jakiegoś materiału. Pierwszy materiał, który zrobiłem, to była reklama salonu kosmetycznego dla firmy. E, oni napisali po prostu, że chcą, żebym zrealizował dla nich film. Ja nie wiedziałem, e, nie miałem portfolio jako tako, bo nie mogłem im pokazać, bo ja wcześniej takie rzeczy nie realizowałem. Zaproponowałem im scenariusz, powiedziałem, w jakiej jakości to będzie. Wiedz-, podszedłem w ogóle do tego zlecenia z ogromnym spokojem, bo wiedziałem, że wykorzystam w tym materiale wszystkie te rzeczy, których już nauczyłem się na sobie, nagrywając właśnie te materiały na, na swój kanał. I udało się zrobić to zlecenie, wszyscy byli zadowoleni, to była pierwsza robota. A później zaczęły się pojawiać kolejne zlecenia. No i chcąc nie chcąc, jednak zacząłem się trochę tymi filmami komercyjnie zajmować, nie tylko dla siebie. Współpracuję teraz z Sandrą, dla której tworzę nowy kanał na YouTubie. Niebawem myślę, że Sandra w końcu wrzuci, zacznie się tym dzielić. Mieliście możliwość obejrzenia już jakiś tam przebitek zawsze backstage'u u mnie na Instagramie, na Instastory. A w tym momencie może po prostu tak dla przypomnienia, kto nie jest na Instagramie, zerknijcie sobie na krótki fragment przebitek z jednego z odcinków, które realizuję dla Sandry. Tak to wygląda. Ja bym chciał Wam w tym momencie po prostu takie przesłanie ode mnie, żebyście robili. Grunt to działać, nie patrzeć, czy ma to jakiś wielki odbiór, czy coś się z tym dzieje. Po prostu wrzucać do sieci, chwalić się tym, co robicie, pokazywać całemu światu, bo nigdy nie wiecie, kiedy ktoś do Was przyjdzie i powie: ja chcę to, chcę to od Ciebie. Nigdy nie wiecie, kiedy taki moment przyjdzie. Jeżeli będziecie chować to w szufladzie, do skarpety, do szafy, no niestety, ale nikt tego nie zobaczy i wtedy na pewno nikt do Was nie trafi, po to się nie zgłosi. Dlatego działać, pokazywać, robić tego dużo, dlatego że wiecie, jak ja wrzucę zdjęcie na Instagrama, to ono zaistnieje przez ułamek sekundy.
Ono przez jedną dobę max będzie zbierać lajki, pojawi się moim odbiorcom i na tym jest koniec i to później leci w dół. Pojedyncze osoby później trafiają na profil, gdzieś tam przejrzą, zobaczą, ale grunt to działać. Ja mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek, taki bardzo na luzie, bo u mnie końcówka roku była tak intensywna, miałem bardzo dużo zleceń, oczywiście nie narzekam, bo super, nie, nie spodziewałem się, że, że aż tak będzie się to kręcić i że będzie taka ogromna radość z tego. Także teraz już przyszedł taki moment, że muszę trochę odpocząć, są święta nadchodzą i z tej okazji chciałbym Wam życzyć zdrowych i spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, udanego Sylwestra, przyszłego roku, żeby był znacznie lepszy niż ten, żeby naprawdę spełniło się wszystko to, co jest Wam potrzebne, a my będziemy się widzieć w nowym roku z kolejnymi materiałami. Jeśli chodzi jeszcze o to, co się na kanale pojawi, to myślę, że format na obecną chwilę się nie zmieni. Tak jak jest, mi to pasuje, jest mi wygodnie takie materiały tworzyć w międzyczasie. No i chyba tyle. Dzięki za wytrwanie do końca, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej! A w bagażniku właśnie wracam z Decathlonu i kupiłem sobie łyżwy. Jadę się pobawić jak dziecko, trochę sobie przypomnieć, jak było fajnie. Hej!